Cześć, dzień dobry, z tej strony Ola Pogorzelska z Akademii Psychologii Sportu. Akademia Psychologii Sportu edukuje trenerów, rodziców, zawodników, działaczy sportowych, nauczycieli, coachów, wszystkie osoby, które chcą pracować w obszarze psychologii sportu. Zajmujemy się edukacją krok po kroku, jak zacząć pracować w takim obszarze, jak nauczyć się konkretnych umiejętności, prowadzenia wywiadu, sesji, warsztatów. I ku temu organizujemy sporo ciekawych programów i inicjatyw. Dzisiaj będę mówić o tym, jak może wyglądać praca psychologa sportu, trenera mentalnego. To skierowane jest do tych Was, którzy już pracują i być może szukają jeszcze innych obszarów do współpracy i też dla tych, którzy chcą zacząć pracować jako psycholog sportu albo trener mentalny. Na innych webinarach mówimy szczegółowo w ogóle, jak zacząć tą pracę, jak wybrać program, jak zrobić pierwsze kroki, a dzisiaj o tym troszeczkę, jak może wyglądać. Taki nasz cel to jest odpowiedzieć sobie na pytania, jak można pracować, jakie są formy współpracy w obszarze psychologii sportu i jak budować sobie tę współpracę, czyli nad czym możemy się zastanowić, żeby taką współpracę rozpocząć. W oddzielnym webinarze mówię o tym, jak w ogóle pomyśleć o tym, z jakimi klientami chcę pracować, jak sobie tą personę klienta, mówiąc biznesowo, nazwać i jak wobec tego zrobić dobrą taką analizę rynku, czego ci klienci potrzebują, a w związku z tym jak napisać dobrą ofertę i jak tą ofertę sprzedać i mieć tą swoją pracę wymarzoną, jaką chcemy wykonywać, bo często myślimy sobie o tym, że jesteśmy z wykształcenia psychologami, czyli pracujemy być może jako psychologowie sportu, skończyliśmy kursy, jesteśmy trenerami mentalnymi, ale jak już wiecie pewnie z naszych webinarów, albo jeśli nie wiecie, to serdecznie zapraszam do innych odcinków, to każdy z nas jest sprzedawcą. Ja sama pracuję w sprzedaży od dwudziestu kilku lat i w Akademii zajmuję się tym kawałkiem, czyli oferty, sprzedaż, poszukiwanie klientów, nawiązywanie współprac. I z dużym przekonaniem mówię to, że każdy z nas sprzedaje. I teraz zapewne nie chcemy iść na kolejne studia i uczyć się sprzedaży, może weźmiemy sobie jakieś małe kursy, żeby nauczyć się sprzedawania tych usług i naszych produktów, natomiast jakby nie zaprzeczymy temu, że my też sprzedajemy swoje usługi i produkty i te nasze webinary w tym akurat cyklu troszeczkę Wam to podpowiadają, troszeczkę o tym mówią, jakie kroki możecie podjąć, żeby sobie w ten sposób zrobić. Gdzie i z kim możemy pracować?
Możemy pracować w sporcie i to już jest oczywista oczywistość, czyli możemy pracować indywidualnie, możemy pracować w zespołach, w sztabach, w akademiach, w klubach, w związkach sportowych. Możemy pracować też w e-sporcie. To jest taka, nie wiem, czy dobre słowo jest niszowa, natomiast dosyć mało jest jeszcze specjalistów i psychologów sportu czy trenerów mentalnych, którzy pracują z e-sportami. Natomiast w naszej akademii mamy już kilku specjalistów, którzy się tym obszarem sportu zajmują. Patrząc biznesowo na ten rynek, on ma ogromny potencjał, ponieważ ten trening mentalny w grach, we sporcie, no, jest jedną z kluczowych naprawdę rzeczy. W innych dyscyplinach oczywiście też, ale jest to, można powiedzieć, bardzo, bardzo rozwojowy obszar i siedzący jeszcze troszeczkę w niszy. Możemy pracować w edukacji. Nasi absolwenci pracują w szkołach jako nauczyciele, pracują jako psychologowie, pracują w akademiach, w szkołach mistrzostwa sportowego. Można wykładać, można być wykładowcą. Można pracować wreszcie w biznesie, czyli taki trening mentalny czy elementy psychologii sportu można wprowadzać na grunt biznesu, do zespołów, zarządów, do pracy z menadżerami, z właścicielami. Jedną z naszych takich flagowych umiejętności, którą wykonujemy również w biznesie, to jest na przykład prowadzenie treningu mentalnego w biznesie. Ludzie z biznesu bardzo chętnie przyjmują te zasady funkcjonowania mistrzów sportu, mistrzów świata olimpijskich i ich techniki, ich taktyki, ich strategie do tego, żeby zaimplementować to na grunt biznesu. Jest taka część środowiska, która pracuje w show biznesie i też ostatnio słyszałam, jak stand-uperzy nasi znani chwalą się, że pracują z psychologami sportu, pracują nad koncentracją, pracują nad regulacją emocji, pracują nad presją, która jest ogromna na nich. Także show biznes jest też miejscem do pracy treningiem mentalnym czy narzędziami, metodami psychologii sportu. Część z naszych kolegów z rynku pracuje w kulturze i sztuce z aktorami, z piosenkarzami. To jest też przygotowanie mentalne, to jest też cała procedura takiego systematycznego treningu. Można pracować w służbie zdrowia, w medycynie i zobaczcie znowu ten trening mentalny dla zespołów, dla lekarzy, trening związany z odpornością psychiczną, którą mogą prowadzić psychologowie sportu. <coughs> Wreszcie służby mundurowe, czyli treningi mentalne, czy w policji, czy w straży pożarnej. Też koledzy nasi takie prace wykonują. I wreszcie na przykład o organizację pożytku publicznego, czyli możemy pracować w fundacjach, w samorządach. Też zdarza się, że pracujemy treningiem mentalnym z politykami. Więc ten trening mentalny, który przenosi przenosi umiejętności ze świata sportu do świata tych różnych dziedzin, jest bardzo, można powiedzieć, powszechny i pożądany na rynku pracy. Natomiast w Akademii trochę zastanawiamy się, jak umieć taką ofertę napisać, jak zaproponować, że zaimplementuję trening mentalny do akurat Twojej dziedziny, do Twojego biznesu, do Twoich potrzeb, które masz w zawodach, które wykonujesz. Więc jak widzicie, mamy tutaj sporo takich miejsc, gdzie trening mentalny czy psychologia sportu mogłyby się zaimplementować. W jakich obszarze mentalnym możemy pracować jako psychologowie sportu, trenerzy mentalni? Oczywiście tych obszarów jest bardzo wiele, bo mamy dużo modeli mentalnych, są modele, które przewidują 5 umiejętności, to są takie modele jak na przykład model 5C Chrisa Harwooda i Andersena, są modele na przykład Jacka Lesyka, 9 mistrzowskich umiejętności mentalnych, więc może być tych umiejętności sporo, ale zobaczcie, najczęściej pojawia się nastawienie, czyli sposób, w jaki myślimy o danej sytuacji, sposób, w jaki budujemy swoje myśli, w jaki sposób zastanawiamy się, czy te myśli nam pomagają, czy przeszkadzają. Bardzo powszechna rzecz, o którą pytają wszyscy, rodzice, trenerzy, ludzie biznesu, menadżerowie, właściciele firm, czyli motywacja. I to jest temat, któremu trzeba się przyjrzeć wielopoziomowo, ponieważ te wszystkie mity o tym, że motywacja to jest wystąpienie motywacyjne, że ktoś cię zmotywuje, są oczywiście nieprawdą. Jedną z ważniejszych rzeczy jest rozumienie tego, że motywację my budujemy i tak naprawdę poprowadzenie zawodnika, klienta jest to proces długoterminowy. Możemy pracować z wyznaczaniem celów, budowaniem zaangażowania, z koncentracją i tak jak powiedziałam, ta koncentracja to może być koncentracja dla zawodnika, to może być koncentracja dla takiego właśnie showmana, stand-upera, youtubera, to może być koncentracja w różnych momentach sezonu startowego. Kolejną rzeczą jest regulacja emocji, zarządzanie stresem, zdolność do opanowania stresu. Kolejną umiejętnością są praca z wyobrażeniami, trening tak zwany wyobrażeniowy albo trening wizualizacyjny. To też bardzo często w każdych tych współpracach w treningu mentalnych jest budowanie skutecznych nawyków, bo tak naprawdę trening mentalny to systematyczna i regularna praca, która jest taką samą pracą jak w treningu sportowym. Ona jest rozłożona w czasie, no i po prostu wymaga setek powtórzeń, a dobrze zbudowane, skuteczne nawyki czy mikronawyki tak naprawdę pomagają nam wprowadzić zmiany.
Wreszcie jednym z obszarów może być też komunikacja interpersonalna, czyli psycholog sportu, trener mentalny pomaga budować te obszary związane z kompetencjami interpersonalnymi. I oczywiście tych obszarów może być jeszcze, jeszcze więcej, więc jak przyporządkujemy sobie to, że może to się wydarzyć w sporcie, ale oprócz sportu może to się wydarzyć w innych obszarach, to będąc po dobrym programie z psychologii sportu, z treningu mentalnego, tak naprawdę możemy często przekładać te nasze umiejętności, nasze narzędzia, nasze metody do innych obszarów związanych z wykonaniem, z osiągnięciami. Z kim w sporcie może pracować psycholog sportu, trener mentalny, uwzględniając różne kategorie. I tutaj jak nasi studenci przychodzą, nasi uczestnicy programu Akademii Psychologii Sportu przychodzą na 8-miesięczny na przykład program do nas, to często pierwszym takim pytaniem jest, z kim ja chcę pracować albo z kim pracuję, czyli wiek, czy będę pracował z dzieciaczkami i mam wiedzę na przykład z psychologii rozwojowej, wiem, do jakiego wieku dobrać jakie narzędzia, jak w ogóle pracować z dziećmi, które mają 9, 10, 11 lat, a jak już z nastolatkami, a jak z dorosłymi. I często są specjaliści, którzy pracują z całym, można powiedzieć, wachlarzem i z całą szerokością kategorii wiekowych. Są specjaliści, którzy wybierają po prostu pracę z dziećmi, pracę z młodzieżą, pracę z dorosłymi i tak sobie zastrzegają. Może to być pod kategorią, może być też płeć, czyli pracuję z kobietami, pracuję z mężczyznami w zespołach damskich, w zespołach męskich. To są też takie indywidualne preferencje i też nasze umiejętności. Ja sama pracowałam, sama trenowałam piłkę ręczną przez kilka sezonów, tak się zaczęła moja kariera ze sportem. Potem było mi łatwo pracować w zespołach i damskich, i męskich, ponieważ trenowaliśmy w grupach mieszanych, kiedy mieliśmy te powiedzmy 12, 13, 14 lat, więc znałam tą specyfikę, więc to też zależy od tego, w czym my będziemy się dobrze czuli i z kim będziemy się dobrze czuli w tej współpracy. Wreszcie dyscyplina sportowa. Zazwyczaj jak pracujemy z naszymi uczestnikami kursu, to mówimy o tym, że zacznij od dyscyplin, na których ty się znasz. Ale są też takie szkoły, które mówią, nie pracuj w tej dyscyplinie, w której ty jesteś lub sam trenowałeś, tylko zacznij coś nowego. A ja zawsze mówię o tym, że jeżeli stawiasz pierwsze kroki, to zacznij tam, gdzie cię znają, bo tą dyscyplinę znasz, znasz jej walory techniczne, motoryczne, taktyczne, mentalne i tak naprawdę po dobrym programie z psychologii sportu będziesz miała większą łatwość w dobieraniu narzędzi, metod do danej dyscypliny, niż gdybyś tej dyscypliny w ogóle nie znał. A jeśli już zaczynasz, pamiętam taką swoją współpracę z żeglarstwem w kategorii 470 przed Pekinem. Znałam się na żeglarstwie, ale na tej klasie się nie znałam, więc zanim tą współpracę rozpoczęłam, to troszkę poprosiłam kolegów z AWF-u, żeby popływać razem, zademonstrować łódkę, jak się czujesz na miejscu załoganta, jak na miejscu sternika, czyli żeby troszkę tej wiedzy mieć, bo potem te układanie treningu mentalnego, one wiąże się też z wiedzą na temat funkcjonowania danej dyscypliny sportu, jej aspektów właśnie technicznych chociażby. Etap kariery sportowej. Ogólnie powiedzielibyśmy, czy pracuję z zawodowymi wyczynowymi sportowcami, czy może pracuję z amatorami. I też widzę, że te współprace u tych naszych 470 absolwentów z ostatnich 19 lat różnie się układają. Są osoby, które na przykład pracują z amatorami, przykładowo w sportach ultra. Jest dużo osób, które mimo że nie mają ambicji, żeby być mistrzami świata, chociaż dużo osób no, jednak trenuje po to, żeby jakiś tam cel osiągnąć, to po taką pomoc mentalną coraz częściej sięga, ponieważ widzi siebie w kilku biegach w roku, widzi siebie w kolejnych etapach tej kariery amatorskiej, więc czy pracuję z wyczynowcami, czy pracuję z amatorami. Etap kariery sportowej też możemy patrzeć od strony tego, czy ktoś jest młodzikiem, juniorem, młodzieżowcem, seniorem, więc to mogą być też w taki sposób możemy patrzeć. No i też etap kariery sportowej pod względem osiągnięć, nie? Już jestem mistrzem Polski, jestem mistrzem Europy, jestem mistrzem olimpijskim, więc to na różne sposoby w tych etapach można patrzeć. I znowu, jak my się czujemy? Czy czuję się kompetentny, żeby pracować już z takim wysokim wyczynem, czy chciałbym zacząć na początku od dzieciaków, młodzieży, z którą będę stawiał pierwsze kroki i tą swoją karierę w ten sposób rozwijał. No i wreszcie rola w sporcie, czyli czy pracuję tylko z zawodnikami, mogę pracować z rodzicami, mogę pracować z trenerami, mogę pracować ze sztabami szkoleniowymi, więc jakby tych osób, które pełnią różne role w sporcie i które można, mówiąc w cudzysłowie, obsłużyć od strony treningu mentalnego, jest całkiem sporo. I nasze doświadczenie pokazuje, że dzisiaj rodzice sportowi, trenerzy sięgają bardzo chętnie po to wsparcie mentalne. Trenerzy bardzo, bardzo chętnie po to, żeby wesprzeć trening sportowy treningiem mentalnym. Rodzice bardzo często po to, żeby wiedzieć, w jaki sposób wspierać swoje dzieciaki w sporcie, w odpowiedniej dla siebie roli, w odpowiednim dla siebie dla siebie zakresie, ale można powiedzieć, że kiedy robimy webinary, zapraszamy tym samym na naszą platformę, gdzie możecie oglądać kilka takich cykli zupełnie darmowo i jak robimy takie cykle, to zapisuje się często, wiecie, 1000 rodziców, 1200 na taki właśnie webinar, gdzie mówimy o tym, jak wspierać dzieciaki w sporcie, 3 zasady wspierającego rodzica, więc możemy pracować z różnymi osobami, które pełnią liczne role, jeżeli chodzi o sport. Jakie formy pracy możemy wykonywać? Dzisiaj, jak pewnie sami Państwo wiecie, ten zakres tych form pracy jest po prostu ogromny. Ja zawsze bym powiedziała, żeby zacząć od tego, jak Wy się czujecie, w jakiej formie pracy, jak się czujecie. Bo patrząc na tych naszych kilkuset absolwentów, to widzę, że jest część taka, która preferuje sesje indywidualne, stacjonarne. Jest część taka, i to się wydarzyło w tych ostatnich latach 21, 22, 23, że pracuje tylko online. Część robi warsztaty i lubi kluby, szkoły, akademie pojechać, zrobić na żywo. Część woli prowadzić webinary, live'y. Można prowadzić szkolenia, można pracować na zgrupowaniach sportowych, można robić własne produkty, e-booki, książki, kursy online, można prowadzić podcast, można pisać newslettery edukacyjne, czy prowadzić grupy rozwojowe na WhatsAppie. Więc znowu zobaczcie, że tych form pracy jest mnóstwo. Pierwsze pytanie, jakie bym sobie zadała, to bym zadała sobie pytanie, w jakiej formie ja czuję się dobrze. Czy czuję się dobrze w nagrywaniu live'ów, czy czuję się dobrze w nagrywaniu materiału na YouTube, czy czuję się lepiej, kiedy mam konkretnych ludzi żywych przed sobą, robię warsztat, przygotowuję szkolenie, mam stałe współpracę z takimi klubami, do których jeżdżę regularnie. Czy może jestem dobry w pisaniu albo w rozmawianiu z innymi, mógłbym nagrywać podcast. To w sumie zależy od tego, jakie wy sami macie umiejętności już wypracowane i które moglibyście zacząć wykonywać najszybciej. Tych form pracy jest dużo i oczywiście nie polecam, żeby robić wszystkie 10, natomiast sprawdzić przede wszystkim, która forma byłaby mi najbliższa i jak najszybciej mógłbym zacząć z nią pracować. I znowu to, co mówimy na innych webinarach związanych z tą typową już pracą psychologa sportu, trenera mentalnego, to znaleźć ten swój własny rytm, czyli z kim chcę pracować, jak chcę pracować, z jaką kategorią chcę pracować, z jakimi rolami w sporcie chcę pracować, w jaki sposób przychodzi mi ta praca płynnie, naturalnie, bo wówczas jeśli zaczynamy od tego, co jest dla nas łatwiejsze, to będzie nam łatwiej w to wejść, utrzymać to i rozwijać. Natomiast jak damy sobie od razu takie cele trudne, że najpierw muszę zrobić stronę za ileś tysięcy, muszę wziąć agencję marketingową, która mnie rozreklamuje, bo często słyszymy takie porady na social mediach. Oczywiście one są dobre, ale na pewien poziom już specjalizacji czasu i jakichś zasobów finansowych. W innym webinarze mówię o tym, jak stworzyć w ogóle pierwszą swoją bazę taką e-mailingową klientów, których mogę zacząć edukować i w przyszłości oni mogą stać się klientami moimi na sesje indywidualne, na moje webinary, na moje live'y czy na taką współpracę stacjonarną. Natomiast faktycznie trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak, z kim, kiedy, jaki mam czas i chcę pracować. I to wszystko, na te wszystkie pytania odpowiadamy na naszym tym cyklu webinarów, więc szukajcie sobie kolejnych tytułów i oglądajcie. Co konkretnie można oferować? I popatrzyłam, jak oferują to nasi absolwenci Akademii Psychologii Sportu, na przykład cykl webinarów, szkoleń dla rodziców i trenerów. My zrobiliśmy taki cykl, który prowadziła, opiekunką była nasza wykładowczyni, dr Martynka Tadzik, psycholożka, która pracuje od dzieciaków do olimpijczyków, poprzez trenerów, rodziców i zawodników. I zrobiliśmy taki cykl, jak rozmawiać z zawodnikiem, dzieckiem o celach, o presji, o stresie, o jakimś wypaleniu, o tym, że traci się motywację. I na te webinary nasze zapisało się 1970 osób i to pokazuje, że rodzice są mega ciekawi tego, w jaki sposób można wspierać swoje dzieciaki, więc może być to cykl webinarów. Oczywiście musicie zacząć od tego, żeby stworzyć swoją społeczność, czy na swoim profilu, czy poprzez budowanie bazy mailingowej, co najbardziej polecam i mówię o tym bardzo szczegółowo w innym webinarze. Natomiast w ten sposób zawsze to powtarzam, że gdziekolwiek jesteście, w jakimkolwiek miejscu kariery jesteście, czy już jesteście po kursie z psychologii sportu, jesteście psychologami, pracujecie jako psychologowie sportu, to zawsze warto zadać sobie pytanie, jak chcę zacząć, z kim chcę pracować, ile mam czasu, czy to będzie moja praca na stałe, czy to jest takie coś dorywcze, czy będę pracować na etacie, czy będę freelancerem. Więc to jest taki szereg cały pytań, które musimy sobie zadać, bo jednak stworzenie takiego cyklu webinarów no, wymaga od nas trochę dyscypliny, no i ktoś musi to oglądać. Żeby ktoś oglądał, to musimy mieć swoją własną bazę, do której napiszemy: hej, rozpoczynam cykl webinarów, zapraszam Cię, to jest część bezpłatna, to będzie część płatna, dzięki takim webinarom sprzedajesz na przykład swoje konsultacje i najczęściej tak to fajnie się układa. Więc konkretnie możemy zaproponować na przykład cykl webinarów, możemy stworzyć e-book, który może być na przykład taką wersją w pierwszych 6 stronach wersją darmową, a w jakimś dużym, nie wiem, 15, 20, 30 stronach może być takim etapem do kupienia. Ludzie często w obszarze psychologii sportu no, chcą nas poznać, chcą zobaczyć, co mamy. Tworzymy sobie takiego e-booka 5 zasad wspierającego rodzica, nie? Który ma po prostu 5 stron, o każdej zasadzie po kolei, ale obok może mieć produkt, który już na każdą zasadę poświęca 3-4 strony, daje konkretne wskazówki, więc te e-booki też mogą być fajnym rozwiązaniem na pracę z zawodnikami, z trenerami, z rodzicami. Czyli zobaczcie, mamy sesje indywidualne, mamy warsztaty, mamy szkolenia, mamy webinary, mamy live'y, mamy taki rodzaj też psychoedukacji, który może być e-bookami, może być podcastami, może być materiałami, może być taką psychoedukacją. Powiedziałam też o grupach WhatsAppowych, czyli część z naszych specjalistów prowadzi na przykład grupy na WhatsAppie czy na Messengerze, to są takie grupy rozwojowe. Ludzie płacą za to, że są w tych grupach rozwojowych miesięcznie tam kilkaset złotych. Na przykład taki trener mentalny czy taki psycholog sportu pomaga tym grupom w takim regularnym i systematycznym treningu mentalnym, uczy ich umiejętności takich potrzebnych do bieżącego życia. To często mogą być to osoby prywatne, mogą być to jakieś grupy amatorów, mogą być to po prostu osoby zapisane do takiego kursu, który prowadzimy. Dzisiaj ludzie bardzo interesują się tym, jak budować czy uczyć się umiejętności, które mogą mi pomóc lepiej funkcjonować i prywatnie, i w sporcie, i zawodowo, i w biznesie. Więc tutaj ten obszar współpracy, który może podjąć psycholog sportu czy trener mentalny, on jest naprawdę szeroki i nie odwodzimy od tego, żeby pracować tylko w sporcie, natomiast na dzisiejszym webinarze chciałam powiedzieć, gdzie jeszcze można i jakimi różnymi formami można to robić. Jeśli sięgniecie do naszych webinarów, gdzie zastanawiamy się, jak zostać psychologiem sportu, trenerem mentalnym, jak pierwsze kroki, jak zdobyć klientów, jak wycenić swoje usługi, jak napisać swoją ofertę, jak zrobić dobry wywiad do oferty, to w ten sposób jakby powolutku dostawiacie cegiełkę do cegiełki, żeby zobaczyć, jak od strony takiej organizacyjnej i trochę biznesowo-sprzedażowej zbudować sobie tą swoją, można powiedzieć, obszar działania, tego, jak ja chcę funkcjonować i tego, jak ja chcę działać. Zapraszamy na inne nasze webinary w tych przeróżnych tematach dotyczących sprzedaży, oferty, analizy potrzeb, persony klienta. To jest wszystko to, co możecie nauczyć się w naszym programie bardzo szczegółowo, ale myślę, że jeśli początkujecie albo szukacie różnych innych rozwiązań, to te webinary też będą Wam bardzo pomocne. Ja bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie i do zobaczenia na innych webinarach. Trzymajcie się.